Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Zajmujecie? A skąd macie wodę?
Do, do walki dwudziestej pierwszej w oktagonie kaski i rękawice zakładają Krystian Wojniak, Sebastian Dróżdż. Do walki dwudziestej drugiej w oktagonie przygotowuje się Alan Wechowski, Bartosz Komarski. Panowie, prosimy zakładać kaski i rękawice, jak tylko jesteście wyczytywani. Pan Krystian Wojniak, pan Sebastian Dróżdż. Prosimy zakładać kaski i rękawice do kolejnej walki w oktagonie. Do walki dwudziestej drugiej przygotowuje się Alan Wechowski, Bartosz Komarski. Pan Ziolkowski Dominik ma trzydzieści sekund, aby wejść do oktagonu.
Nie mamy X L?
Dobrze, dobrze! Ręce, ręce, ręce! Tak jest! Dobrze! Masz, masz, masz! Jest okej, Daniel! Patrzysz? Daniel! Próbuj! Jeszcze! Tak, dasz radę! Trzy sekundy jeszcze!